Pandora Gate. Kto nie wie, o czym mówię, niech zaklaszcze. To wy, kurwa, śpicie w jaskiniach, bo... Afera pedofilska na YouTubie. Wszyscy o tym mówią. Masa, wszyscy, kurwa, o tym mówią. Ja na weekend do babci dzwonię, mówię: babcia, co robisz? Czekam na film Konopa. Ja mówię, ja pierdolę. Niesamowite, co się wydarzyło, nie? Słuchaj, a zaczęło się niewinnie, nie? Zaczęło się niewinnie. Moja żona mi powiedziała: słyszałeś? Wyciekły głosówki Gargamela. Wyciekły głosówki Gargamela i on na tych głosówkach opluwa swoją dziewczynę. Ja mówię, klakiera? Ja... I później mówi, że wyciekły te, że Gonciarz, inny youtuber, to on proponował dziewczynom narkotyki za głębokie gardło. Słyszałeś? Ja mówię, słyszałem. Skąd wiesz? Nieważne. I ja wtedy myślałem, YouTube'a p***ało, nic więcej się już nie wydarzy. I nagle Wardęga wrzuca film. Jeb. Ty jesteś pedofilem, ty jesteś pedofilem, ty jesteś pedofilem, ty jesteś pedofilem. Ja nie jestem pedofilem, ale wiedziałeś, że on jest pedofilem, więc jesteś pedofilem. I jest, kurwa, masakra, co się wydarzyło.